Dobry, witajcie. Widzicie, jaki dzisiaj dzień? Jest 31 grudzień 2019 rok i zmieni się o północy 2020. A wiecie, jaki to jest rok? Taki, że obchodzimy Sylwester i w nim robimy rok. Są piosenki, czekamy do północy, nie możemy zasnąć. Właśnie dzisiaj się przygotowaliśmy. No tak, a gdzie jest Zuzia i Pola? Spóźnią się trochę. Co? Spóźnią się? To co ma być dzisiaj? Przygotowałem atrakcję na Sylwester. No. Nie mamy do szkoły iść. No dzisiaj Sylwester. A co wam o to obchodzi? Bo dzisiaj mamy fajny i miłosny dzień. Przygotowałem dużo rzeczy do Sylwestra. Figurki Super Zinksów. Nikoś, ty zbierasz Super Zinksy? No tak, będą dzisiaj naszymi atrakcjami na Sylwester. To są figurki z trzeciej serii Super Zinks. No widzisz? I co masz jeszcze? Pokażę ci jeszcze ostatnią rzecz. Jeszcze masz choinkę? Nie są Wigilia. Nawet Boże Narodzenie. Po co ci choinka? To też będzie na dzień Sylwestra. Ale nie trzeba tego. Ale można kupić sobie. Zapytamy pana Borysa. Tak, zapytajmy tatę. Bo tata chyba to robił. Dobrze. To chodź do nas. Co? Musisz zobaczyć, ile ta choinka kosztuje. Zobaczyliśmy. Borys wyszedł. Co się dzieje, juniorki? Dlaczego mnie wołaliście? Chcemy zapytać pana, ile ta choinka kosztuje. A te figurki? O tu. Za darmo. Ja kupuję sobie tego plecaka, a jego brzoskwinkę. A ta choinka kosztuje 5 złotych. Dzisiaj nie ma 5 złotych. Nie mam. Ja też. I ja. Oraz ja. To kto kupi? Pozostali zostali Zuzia i Pola. Moją szansę. Może pójdźmy do domu. Nie ma mowy. Nie mogliśmy pójść do domu, bo jest Sylwester. Aha, rozumiem. Gdy juniorki patrzyli na choinkę, to lis Lucek przyszedł. Juniorki, lis Lucek przyszedł. Tato, dlaczego przyszłeś? Synku, wracaj do domu. Musimy jechać do Zakopanego na Sylwester.
Póki mamy czas zamówić sobie miejsce. Dlaczego o północy nie będziesz jechał do domu? Bo będę strasznie śpiący. Och, przykro, muszę jechać z tatą do Zakopanego na Sylwestrę. Nikoś, możesz pooglądać na telewizji. Przecież jest dużo. Można oglądać na telewizji. Wiesz, kilka razy oglądałem. Ja też i ja. Ale umówiliśmy się, że będziemy jechać pierwszy raz do Zakopanego. Dobra, jedźmy. Na razie, na razie. Odwracajmy się i jedźmy. Ech. Smutno, że Nikoś przyszedł do Zakopanego. Będzie jechał, a my bez Lucusia nie będziemy bawić się na Sylwester. Zostawił, o nie, zostawił swoją brzoskwinkę. Idę do Lucusia, szybko! <laughs> Lucusiu, zostawiłeś swoją brzoskwinkę. A, dziękuję, że przyniosłeś. Fru, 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 fru. Już zaniosłem mu. Och, czekamy na jakiegoś klienta. To będzie strasznie trudne. Och, to będzie strasznie kut. Kut? Wcześniej powiedziałeś strasznie, będzie to szalone. Ech, nieważne. Ale coś słyszeli słodziaki. Bzzz. Co robicie? Ech, nie mamy pieniędzy, żeby kupić tą choinkę. Bo ona kosztuje 5 złotych. Mam 6 złotych. I wydaj resztę? Resztę? Dobra, wydaj 1 złoty. Kto to kupuje? Bo chcę sobie kupić lizaka. Szykujemy się na Sylwester. Będzie straszna muzyka. Bzzz, bzzz. Leż sobie, choinko. Ja idę. Dzień dobry pana. Dzień dobry. Chcę sobie kupić lizaczka. Idę. Są lizaczki, został jeden czekoladowy. Jeszcze nigdy takich nie jadłam. Lecę. Fru, fru, fru. Już niedaleko jest dom mojego wujka i cioci. Jestem.
Dobra, przygotujemy się na Sylwester. Ti, ti, wi, pi, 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 wi, i pi, wi, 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 i wi, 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 a wi, a wi, i wi, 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 a wi, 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 a wi, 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 i bój, baj, i bój, baj, i bój, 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 baj, i bój, bój, baj, i bój, baj, bój, baj, i bój, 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 baj. Skończone. Możemy spróbować tych potraw? Bartku, nie przesadzaj. To są na Sylwester. A mogę ci psa jednego? Nie ma mowy. Ale uwielbiam chipsy. Masz być chudy. Dobra. Zjem sobie na Sylwestrze. Ile dam rady? Nie, ile ci pozwolę. Mogę sobie zjeść paluszki? Nie. Orzeszki? Możesz. Mają dobry na mózg. Musicie już iść do rodziców. Nikoś, Dominiczku, wracajcie do swoich rodziców. Za chwilę będzie Sylwester. 20 zaczynają Sylwester. Ciekawe, jak Lucuś dobry. Ciekawe, jak Lucuś i Lucek dobre robią przygody. Tato, smutny jestem, że opuściłem przyjaciół i ty też. Spokojnie, może po nowym roku zobaczysz ich. Tak, pobawimy się. Dobrze, że Nikoś zabrał mi brzoskwinkę. Mam teraz pierwszego Super Zinksa. Tato, po co ci ta wielka siatka? Przecież tu są nasze Z. Mówi się rzeczy. Och, nie uczyłeś się w logopedii, tato? Och, już zapominam. Dobrze. Musimy teraz iść na Sylwester. Oj, idziemy szybko. Ach. Synku, jesteśmy na Sylwestrze. Dobrze. Ciekawe, jak przyjaciele radzą. Na co czekamy tu, Nikoś? Idziemy. Hej, nie umiesz trzymać? Ha. Chcę tu kawy. Och, jesteś w końcu, synku. Przygotowałem coś. Tato, to było super. Wszystko kupiłem. A, sprzedałeś Super Zingsy? Tak, musimy przygotować się. W leśnej polanie musimy... Wszystko, idziemy.
Dzień dobry! Dzień dobry! Idziemy, synku. Ach, ach. Super Six. Jesteście w końcu. Musimy się przygotować na Sylwester. Tylko co tu będziemy jeść? Poczekajmy na Polę, Bartka, Hanię i Zuzię. Wszyscy się ustawili, to niewidzialnie Bartek i Pola przyszli. Bartek, a gdzie reszta? Pola, gdzie Zuzia? Ach, idą. Nie spóźniły się? Nie spóźniliśmy się? Nie, jeszcze nie jest 20. Wskakuję. Ach, tutaj zajmuję miejsce. Ja też. Przygotujmy rzeczy. Co przynieśliście? Dzieciom, co przynieśliście? Pokażemy wam. Wiecie, jaki to wielki sok. I pyszny glutek, mniam. A wy nietoperze, co przynieśliście? Proszę pana! Co, Dominiczku? Przyniosłem Super Thingsy. To będą nasze ulubione figurki na Sylwester. Słyszałem, że Lucuś miał figurkę Super Thingsów. Szkoda, że poszedł. To by super Sylwester był dla niego i dla niego taty. To przynieśliście co? Pokażemy wam. Pyszne nietoperze. Paluszki kolorowe. Zrobiliście fajne prezenty. No, to są kolorowe paluszki. Już słyszałem, że są takie. To są ultra rzadkie urwane. Jeszcze takich nie było na świecie. A ja mam dla was niespodziankę. Ja też coś przyniosłem. To są kotlety klocki. Dwa są czerwone i jeden żółty. Są pyszne. Haniu, Bartku, Zuziu i Polu, co przynieśliście? Chyba widzę, że przynieśliście choinkę i taką czekoladkę. Są fajne. Ciekawe, jak Lucyk i Lucuś robią. Świetnie. To zaczynamy grać? O, jest! Dobra. Co tu jaką piosenkę wymyślić? Może wymyślę taką. Och jej. La, la.
Och, tęsknię za moimi przyjaciółmi, a ja za moimi pracownikami. Ja też. Dobra, teraz druga piosenka na świecie. Ja uwielbiam ją, bo ona jest i tańczy dla mnie ją, poszekuje, zielony ją i sububania na mnie ją. I pój baj, i stój baj, i pój baj, i pój baj. I we keep high, i pój high baj, i pój. Przez te oczy się może oszalałe. Całe to jeszcze wany na hello, hello, hello. Bam, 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 bam. Dziękuję. Widzieliście rękę, co pokazywała? Łapkę w górę, skrybowanie kanału i komentarz. Czy kiedyś nie zasnęliście do północy? Napiszcie cyfrę. To papatki, do zobaczenia. Pa!